Witam serdecznie na kanale Rich Zone i zapraszam na kolejny odcinek poradnika poświęconego NLP. Ostatnio mówiliśmy o modelu poziomów neurologicznych, a dziś zajmiemy się omówieniem tego, czym jest rama oraz przeramowanie. Rama to inaczej sposób postrzegania danego zjawiska. Wynika to z naturalnej ludzkiej potrzeby upraszczania i chodzenia na skróty. Niestety, ale jeśli dane zjawisko za każdym razem będziemy zamykać w tej samej ramie, czyli nadamy mu za każdym razem takie samo znaczenie, będzie to prowadzić do utartych rutynowych sposobów myślenia, co w konsekwencji odbije się na drastycznym spadku kreatywności. Innymi słowy, znaczenie każdego zjawiska jest zależne od tego, w jakiej ramie je postrzegamy. Dlatego też przeramowanie prowadzi do natychmiastowych zmian w zachowaniu. Przeramowanie. Jednym z najskuteczniejszych i najpopularniejszych narzędzi stosowanych przez praktyków NLP jest właśnie przeramowanie. To idealne narzędzie rozwiązywania problemów. Możemy wyróżnić kilka rodzajów przeramowań. Przeramowanie kontekstu i treści. To najczęściej stosowane przeramowanie. Polega na zmienieniu kontekstu danej sytuacji na taki, który jest pożyteczny i przedstawia sprawę w nowym świetle. Na przykład: ten człowiek to morderca! To prawda, wymierzyłem sprawiedliwość człowiekowi, który w bestialski sposób zgwałcił i zamordował moją trzyletnią córkę. Jak zauważyłeś, nowy kontekst natychmiast zmienia oddźwięk pierwszego komunikatu. Kontrola nastroju. Nie każdy zdaje sobie sprawę, że tylko i wyłącznie my sami jesteśmy odpowiedzialni za nasz nastrój i samopoczucie. Jeżeli w naszym życiu dzieje się coś niespodziewanego, to tylko my sami decydujemy, jak wpłynie to na nasz nastrój. Przykładowo, po kolejnej rozmowie kwalifikacyjnej, która nie skończyła się zatrudnieniem, możesz myśleć, po raz kolejny się nie udało, ale możesz również pomyśleć, jestem kolejną rozmowę bliżej do sukcesu. Nawyk widzenia rzeczywistości na różne sposoby. Jeżeli wyrobisz sobie taki nawyk, zauważysz, że życie jest dużo bardziej przyjemne. Będziesz potrafił nawet najgorsze wydarzenie postrzegać w pozytywny sposób. Jedyne, co musisz zrobić, to stosować przeramowanie jak najczęściej. Gwarantuję, że korzyści będą wymierne. Rozwiązywanie problemów w sposób kreatywny. Przeramowanie problemu czasami pozwala rozwiązać go od razu, ponieważ okazuje się, że tak naprawdę to nie był wcale problem. W innym przypadku pozwala znaleźć jego pochodzenie oraz nowe sposoby rozwiązywania. Co ciekawe, im bardziej radykalne przeramowanie, tym większa szansa na rozwiązanie problemu. Praktyka przeramowania. Wyobraźmy sobie, że twój szef traktuje cię niesprawiedliwie i oczernia na oczach innych pracowników. Przedstawię ci teraz różne przeramowania w tej sytuacji.
Być może jest w złym stanie emocjonalnym, czuje się niepewnie i znajduje się na granicy załamania nerwowego. Jego szef traktuje go podobnie. Jego żona trzyma go krótko, a praca to jedyne miejsce, w którym może wyzwolić negatywne emocje. Nie wie, jak jego zachowanie wpływa na ciebie. Miał trudne dzieciństwo. Cierpi na nieuleczalną chorobę. Wyobraź sobie, że jest twoim bratem. Wyobraź sobie, że zapisał ci w testamencie cały majątek. Może zmienić pracę. Co by się stało, gdybym dziękował mu za każdą uwagę? Może kupię mu czekoladki na urodziny. Jak ta osoba wpływa na realizację moich celów? Przeramowania mogą być wysoko abstrakcyjne i mało prawdopodobne, ponieważ drastycznie zmieniają twój aktualny tok myślenia i uruchamiają kreatywność. Nie martw się, zdrowy rozsądek przyjdzie w odpowiednim momencie. Ramy podczas spotkań. Pokażę Ci teraz kilka ram, które mogą zostać zastosowane podczas spotkania, pomagając Ci osiągnąć swój cel. Musisz zapamiętać jednak jedną istotną rzecz. Stosuj przeramowania w taki sposób, żeby utrzymać kontakt, a nie go podkopywać. Jeżeli uda Ci się zwrócić uwagę swojego rozmówcy na sprawy, o których wcześniej nie miał pojęcia, z pewnością umocni to Wasz kontakt. Rama wyniku. Ta rama pozwala ustalić wspólny cel, do którego zmierzamy. Przykład. Jakiego rezultatu oczekujemy po tym spotkaniu? Rama jak gdyby. Ta rama pozwala wyobrazić sobie siebie, jak już osiągnąłem dany cel. Przykład. Pomyśl, jak to będzie, jak nam się uda. Rama kontrastu. Ta rama pozwala nadać czemuś wartość, porównując ją z czymś innym. Rama zgody. Dzięki tej ramie możesz wykorzystać każdy możliwy aspekt rozmowy do lepszej harmonizacji, dopasowania i prowadzenia. Przykład. Zgadzam się w 100%, że tego potrzebujemy, ale nie możemy również zapomnieć o tym. Rama zgodności. Tę ramę wykorzystuje się w momencie, gdy rozmowa zaczyna wyraźnie odbiegać od wcześniej założonego celu. Przykład. No dobrze, ale jakie to ma znaczenie z celem naszego spotkania? Rama ścieżki powrotnej. Gdy chcemy podsumować to, co udało się nam ustalić, a dzięki temu ułatwić i przyspieszyć podjęcie decyzji, powinniśmy zastosować tę ramę. Przykład. W takim razie decyzja podjęta. Czy wszyscy się z tym zgadzają? Dzięki stosowaniu tych ram podczas spotkania będziesz miał dużo większą kontrolę nad jego przebiegiem. W tym odcinku nie ma żadnego zadania. Spróbuj po prostu stosować przeramowanie do tego, żeby lepiej panować nad swoim samopoczuciem. Jeśli masz na to ochotę, spróbuj również wyrobić sobie nawyk widzenia rzeczywistości na różne sposoby. To już wszystko w tym odcinku, a w następnym dowiecie się mnóstwa nowych rzeczy na temat strategii osiągania sukcesu. Trzymajcie się!